Czemu ja mam... Uuu, uuu. O, cześć Max. Max, czemu zgubiłeś portfel?
Chucken, czemu zgubiłeś wallet?
Też...
Ja to chciałem powiedzieć.
<laughs> Czemu zgubiłeś portfel, kurde?
A wie ty. <laughs> Czekaj, bo...
Przez ciebie ja też zgubiłem portfel i musimy schodzić do kanału. Już, kurde.
Czemu zgubiłeś portfel?
To ty zgubiłeś portfel, przez ciebie ja zgubiłem portfel.
Chciałbym być teraz na V R, żebym ci pokazał palcem, że to ty zgubiłeś portfel.
<laughs>
Patrz ci do kanałów, a wiesz co, jak coś wpadnie do kanałów, tam jest kuźwa Pennywise.
No ja schylałem się, żeby wyciągnąć twój portfel i przez ciebie mój portfel tam wpadł, kuźwa.
Schylałeś się, żeby wyciągnąć swój portfel.
Żeby twój portfel i tam wpadł mój portfel.
Czemu ty się schylałeś po mój portfel, przepraszam bardzo?
Bo twój portfel tam wpadł.
Ale po co ty się schylałeś po mój portfel? Chciałeś sobie przywłaszczyć, przywłaszczyć moje pieniądze.
No bo chciałem ci pomóc. Chcia, chcia, chciałem ci pomóc.
Mhm.
Dobra, chodźmy tam.
<laughs> Drama na początek musi być.
Kuźwa.
Ogólnie widzowie, to jest y, mapa... Y, jaka to jest mapa? The Lost Wallet.
Eee, lost wallet. The lost wallet.
Teoretycznie na jednego gracza.
I hope my wallet didn't get wet.
Ej.
Teoretycznie na jednego gracza, ale gramy we dwóch. Ty, czemu to jest tak wąsko?
Hej, jakie ładne... Jaka ładna woda tu... Jak mamy przejść tutaj, przepraszam bardzo, jak tu nie ma przejścia?
Tam są drzwi. To są drzwi.
Uj, przepraszam.
Uuu. Kurde.
McDonaldem mi się odbiło.
Czuję się, czuję się jakbyśmy...
My wallet didn't go that far. Ta, no, no, no ej no, wallet raczej chyba przez drzwi nie przeszedł, tak?
I can't find my wallet.
Gdzie jest mój portfel? Gdzie jest mój...
O, jest! Otworzyłem.
Czyli ktoś zabrał tutaj nasz wallet.
Jakiś klucz wziąłem.
Klucyk?
Ta, coś za tymi pudłami jest?
<gasps> Można ustawiać? O!
A, no nie widzę.
Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj!
To co ty chcesz zrobić? Idź mi z tym, idź mi z tym pudłem, ku... Idź mi z tym... Sio...
Masz, masz kluczyk, to możesz, może... O, tam są jakieś drzwi jeszcze.
A, ale i wcześniej tych drzwi nie było.
Były, tylko żeśmy tu nie podchodzili. Otwieraj je. Klamka się pojawiła.
A, a to klamka była, okej. What the fuck?
Where are we? Tu jest wejście, patrz.
<laughs> Jak cię, jak cię odsunęło, <laughs> kuźwa.
Aha! <laughs>
Idź po ten swój portfel, a ja pójdę za, two, za tobą po swój portfel.
Dobra.
Kurde.
Czekaj, znalazłem coś lepszego.
O, butelkę. W butelce nie znajdę pieniędzy, których ta, które tam miałem. Jasnej, ciasnej. Uuu. It's pretty dark here. I gla I'm glad I brought, brought my flashlight.
Hello? Już dawno mieliśmy flashlight.
Hmm. Very, very convenient.
Prawo, lewo? <gasps> Uuu.
Nie ma nic. Jest tutaj tylko...
Drzwi!
O.
Kolejne drzwi. Wait, there is no way.
There's no...
No właśnie! No przecież nasz wallet nie przeszedł przez drzwi!
My... Well... Better go back and look nearby.
Oh shit. Oh shit.
Ah.
Oh shit. I się zmienił korytarz.
Uh, uh, wasn't there a door here?
Oh shit. <laughs>
Ty, czy to nie jest krew?
Nie.
Are you sure?
To jest rydza. Strange.
Strange.
O.
Oh, what the hell? I won't jump in that hole even if they paid me.
I want job.
Ej, kurde, podoba mi się ten, ten protagonista, kurde.
Myśli.
Myśli, myśli faktycznie.
O, on myśli. Dobra, przechodź przez te drzwi.
Zamknięte. Okej, you won. <laughs> <laughs> Jednak musimy wskoczyć do dziury.
No, co? Aha! Nie widziałem! Przegapiłem!
Jak coś z czerwonymi oczami tam było.
A kurwa, przegapiłem je.
Czy to był mimik?
Ja idę pierwsiejszy teraz.
O, i no, nie ma, nie ma dziury?
Ja idę pierwsiejszy teraz. A! Trzasło drzwiami we mnie.
Uch.
Co to za attitude?
Czy my, czy my, kurde, szukamy mimika?
Uuu!
What the fuck?
O, szafeczka? Nie.
E, my jesteśmy w lupie.
Jaki loop.
What the fuck?
Mimik.
A.
O, zamknięte. Well, it's locked. Trzeba się schować. Nie. Okej, idziemy.
Nie.
Idziemy, idziemy dalej, idziemy dalej. Spokojnie. Pyk. Otwieram. Spokojnie, spokojnie. O, widzisz?
Nie, o, oh my god, ale kurde, ale, ale będzie, ale będzie jumpscare, ale będzie jumpscare.
I patrz, patrz teraz, patrz, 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 patrz. Trzy, dwa, jeden.
Ale będzie jumpscare.
Jumpscare!
E.
Biegnę, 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 dawaj.
No nie skacz, kuźwa, nie przyspieszaj, poczekaj na mnie.
Up.
Mm, y. Czy to jest mimik? Hi?
Dawaj go. Atakuj go.
Hello?
O shit.
Zniknął.
Pff, jeszcze mi się kuźwa <laughs> znak zapytania pojawił. Możesz edytować listy obiektów.
O, o wow.
<laughs> Z powrotem do drzwi.
Nie sprintuj, chodź normalnie. Kurwa. Czuj ten klimat!
Dobra, no.
To ty narzekałeś, że my sprintujemy, kurde.
Dobra, dobra.
O, jeszcze po, pod altem?
Dobra.
Dobra, możemy iść pod altem.
Dobra.
Jeez, ale, ale, ale wolno.
Dobra, sam tego chciałeś. Sam, sam tego chciałeś.
Może nie pod altem, ale normalnie bez shifta.
Nie, nie.
Szybciej. Ci kuźwa zaraz.
Altem to jest chodzenie, a, a bez alta to jest truchcik. No chciałeś, żebym nie biegał, no to idę w takim razie.
No to truchcik.
Mogę truchcik, tak? Zezwalasz na truchcik.
Tak, możesz truchcik, tak.
Dobrze, idę tutaj.
Tutaj coś się dzieje.
Zamknięte.
Zamknięte. Tutaj słyszę coś za ścianą.
Zobacz te środkowe. Zobacz te środkowe. Zamknięte.
Zamknięte. Śmietnik?
Dobra. He, twój kolega.
A, a, a dzięki, kuźwa. Ty jesteś moim kolegą, więc ty jesteś śmietnikiem, hihi.
Otwarte. Mogę, jestem śmieciem, no.
<laughs> A, o, co, co tam było?
Oj! O! Martwe zwłoki. A można ten?
A.
Można wejść teraz? Nie.
Nie, zamknięte.
Martwe zwłoki tam leżały.
Gdzie my w ogóle wleźliśmy? To nie są kanały.
Metro, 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 metro to jest.
Z kanałów, z kanałów do metra?
Warsaw.
Czy my idziemy odwiedzić Drokiego?
Warsaw Metro. Warsaw Metro to jest. Następna stacja.
Brudno.
Eee, o, pff, aha! This place is, has to be...
This place has to be watching me.
Wow.
Jakieś drzwi nagle kuźwa zasunęły, what the fuck?
Mogę się napić kolki? Nie wyskoczy mi nic?
I nagle kurde wyskakuje, a ty się oblewasz cały kolą.
<laughs>
To by było zabawne.
Bardzo.
O.
Ojojoj.
Hmm.
A teraz te drzwi? Nie.
A nie, jest otwarte.
A mo...
Ale się korytarz zmienił chyba? Nie, nadal to...
Nie, wydaje ci się.
O, tu są drzwi otwarte. Ale czekaj, zanim tam pójdziemy. Chodź.
No, no, co? Już tam nic nie było.
Ale jest kłódka.
Kutka?
Ale zamknięte, czyli można tędy później wrócić.
Aha. Chodźmy do serwerowni.
Doganiam cię. Uuu.
Uuu, serwerownia.
Uuu. Coś, coś tu leży.
Widzę coś, widzę coś, leży tutaj.
Jakiś kluczyk. Kluczyk chyba do tej kłódki, która tam była.
Biorę. Biorę. Mam.
Wziąłeś?
Tak.
Czy jest tu coś jeszcze poza tym?
Kulczyk do kłódki?
Chyba... Chyba nie, tak. To jest chyba kluczyk do kłódki.
Kulczyk do kłódki? Otwieram kłódkę.
Kluczyk do kłódki. Yep.
Jest. Jest. I przyjedzie pociąg. Wiedziałem, wiedziałem.
Co ty gadasz? Nic tu nie jedzie. To tylko, żeby nas wystraszyć.
No nie słyszałeś?
To tylko, żeby nas wystraszyć. No, nie zamykaj mi drzwi!
I hope my wallet is here.
O, there's nothing inside the briefcase. Nothing here.
To jest... To jest... Ten.
O, czy za tobą było przejście?
Wa walizka... Ej, what the shit? Walizka G-Mana to jest.
This place me reminds me of a dark story I heard, heard from my neighbor.
Hello neighbor? Jest tam coś? Co tam było?
Uh, empty. I hope I don't find anything bad in this place.
O!
Coś się otworzyło?
Daj. It's a box!
A coin inside, but what?
Tutaj, patrz, kolejny korytarz się zrobił.
O.
Odsuń się. What?
This wallet is not mine.
A, not mine.
O, to może, to może mój!
Jaki wallet? Kawałek deski!
O, to też, to też, to też nie jest mój.
Kawałek, kawałek deski to jest wallet. Dobra, cicho, bo tam się coś porobiło.
O! Co to jest?
Klikaj. A!
Stało za tobą, tuż za tobą se stało, nie? Kurka.
O, o, I'm out of here, I'm out of here, I'm out of here.
E, tam coś...
I'm out, I'm out. A, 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 drzwi! Tu są drzwi!
Uuu, ale tutaj też się otworzyły.
Ja je otworzyłem. What is this? Jest tam coś? Zobacz.
Nie widzę.
Tu coś jest?
No, utknąłem!
Klucyk, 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 klucyk.
Utknąłem!
Klucyk tu jest.
Wziąłem.
Mamy.
Kurde, musiałem użyć no clipa.
Do czego był nam kluczyk?
I don't know.
A!
O, ale przyjemniaczek se tam stoi.
Ej, you! Uuu, ej, ej.
Sympatyczny ziomeczek.
Animację to miało. Go!
Stalkuje nas to gnojstwo.
Go! Go!
What, the, what in, even is that?
Uh. Tu. Tutaj.
You sure?
Tak. Otwieraj. What kind of dog is this?
Oh, what the hell?
Mieszkanko.
Why?
Coś tu będzie w szafeczkach? O, czekaj.
Się?
Wielki przełącznik. Not work.
Not work. O, można otwierać!
O. Co otworzyłeś? Szafeczki.
Co to jest? Co, co tu leży?
O!
The A, the eye reveals...
The eye reveals the path.
What is this thing?
The eye reveals the path.
No.
Jakieś oko.
Przestań zamykać.
Ale ty to wziąłeś.
Jest? Tak, wziąłem, wziąłem. Może tu? Coś się otworzyło?
Co?
To jest droga powrotna, ta.
Znowu tutaj?
Zobaczmy, może tam drzwi... Tak, drzwi się tam zrespiły.
Tak, bo teraz, bo teraz, bo tak, bo teraz mamy to oko i widzimy te drzwi. Okej. Okay. Mądre, mądre.
Kuźwa, a tylko zgubiliśmy portfele, no come on, co to jest?
<laughs> Od tego się zawsze zaczyna.
What the fuck? Od, od zgubienia portfela zawsze się horror zaczyna, w sumie mogę się z tym zgodzić.
Otwieram. Rrr.
Oh, come on!
Oh, come on. Ah!
O, uh, what the fuck?
What is that? You shouldn't be here.
Wyglądają jak takie demoniczne... Demoniczne nuggety. You, you don't need to know and you need to get out of here.
You don't need to know and you need to get out of here.
To go out? Are you warning me or something? Please save us.
Please save us.
Save us?
Ah!
O!
Au.
Au.
Były dusze dzieci z FNAFa.
Fanf? No te, które Mimik zabił. O, nie mam latarki. Ty, tylko ty, tylko ty masz latarkę, ty, ty będziesz musiał coś świecić.
A ja mam. E, e, e. Co tam jest? A. Zamknięte. O!
O.
Widziałem.
Co, co, co?
Biorę. Za oknem było, było, było za oknem.
Ale miałeś jakąś animację wchodzenia?
Znaczy nie, miałem tylko takie, że ciemny obraz.
A.
E, mam kluczyk, wziąłem kluczyk, więc wracamy.
Dobra.
Teraz tu? Nie.
Nie.
Może tu? Jest.
Mnie zatrzymuje w miejscu, jak wchodzisz do pomieszczenia i teleportuje wraz z tobą.
Co to jest?
O, znalazłeś swój portfel!
Chodź.
A gdzie mój?
E, czekaj. Łopata.
No nie wiem, czy, nie wiem, czy łopata zadziała.
Łopata, to jest... Co? Kuba nie zadziała.
Pomarańcze?
There's something strange about this picture.
Może to jest A I?
Kliknij. Klikłem. A!
O!
<laughs>
Um. Ale jesteśmy z łopatą na szczęście, więc jakby co, to ty bijesz. Co to jest?
Co jest? Odwróć się. Tak, żebyśmy się... Bo to jest na jednego, więc musimy jakoś tak odblokować. Chyba że... Kliknąć coś?
Huch? Właśnie. Au!
Co, przepraszam.
Um.
Co mam zrobić?
Czemu utknęliśmy?
Patrz się... Patrz się w dół.
Dosłownie klikłeś i nas ściana zablokowała.
Jest.
E? Huch?
Mi się wydaje... Patrzmy się w ten róg. Chodź w ten... Tutaj, tu, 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 tu. Tu. I obracamy się w lewo.
Nic.
Nic, nic się nie otwiera. Hmm.
Musimy użyć noclipa?
Właśnie nie wiem. Może coś trzeba kliknąć tutaj.
Za tą ścianą jest ten korytarz, w którym byliśmy. Cześć, spróbuję wyjść tu i może coś trzeba zrobić.
Zobacz.
A ja się odwracam.
Yy.
O, jest, mam!
A, musiałem, musiałem wyjść.
Tak.
O, utknąłem w łopacie.
And the poor spirit whose soul is trapped in, the, in this disgusting place, and I need your help.
I, and I need your help, but how?
But how will I do this? Take my essence.
Take my essence that is contained in the can.
<gasps> Ooh, can...
The can is behind me on this table. Okay, I'll do it for you. Thank you. I'll be finally be free.
I will finally be free! Dawaj tą puszkę. No i pięknie.
No jest otwarte. I drzwi się, i drzwi wróciły.
Puszka z kolą. Aha. Pong. Teraz tu.
Teraz te, bo tutaj się świeci.
Pong. O! Chodź. Zobacz.
O, ale, ale fajne pęknięte lustro i podoba mi się ten efekt.
Czy jest jakiś derp? Pokaż.
<laughs> Jest, jest derpi, jak tu stoi.
Daj mi tutaj. Daj, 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 daj mi podejść.
<laughs>
Czy coś w lustrze widać, czego na żywo nie widać? Chcę zobaczyć.
Właśnie?
Nie. W śmietniku coś jest? Nie.
Nie, nie ma nic.
W kibelku coś jest?
W kibelkach nie.
Nie, nie można kliknąć kibelka.
Dobra, to zobaczmy. Uh, do you know what is more shameful than dying?
O!
Oh! Oh, that's pretty shameful. I don't like this place. I want to leave.
Gościu zginął w kiblu.
Do you know where your essence is? Wait, do you want to help me? To free you? Yes. I find my essence inside the toilet. Don't ask my... Ty tam sięgasz, ty tam sięgasz, ty masz jaja do...
Biorę es jego esencję z kibla.
Jego esencję, czyli to była jego kupka prawdopodobnie.
Let's go! Je, nie, tak, je, jego wewnętrzna esencja.
Jezus Maria.
A tutaj?
O,
Byliśmy tu? Nope. Nope. Nope.
o kolejna esencja.
Co to jest? O!
O, what are you doing here? This place is nothing but bad memories.
This but nothing but bad memories.
What happened here? This room is messy. Terrorist, fire.
Terrorist! Fire!
But they threw cocktails.
Cooked.
Okay, what the fuck is happening?
I don't know. Burned to death. And we lost our son.
And we lost our son. A son, I don't see him where he's, he's been but but we don't, we both stuck here.
Oh no. Fortunately!
I can free you by throwing your essence into a fountain. Really?
Yes.
Would you do this for us?
Yes.
Yes, I help you and you help me to get out of here. Oh god, I can be... Okej, okej, kończcie gadać, właźcie mi do kieszeni.
Somewhere in the, okay, somewhere in, in the room. Szukajmy ich esencji.
Someone in the room.
Co to może być za... O, tutaj była jedna esencja w puszce. Szukaj puszek. Jeszcze jedna puszka musi być.
Ewentualnie fotel.
Tylko co to była za esencja? Ja się pytam, mam tutaj.
To jest kolejna puszka, dobra, mamy to. Wrac wychodzimy.
Co to była za esencja w tej sypialni, Chucken?
Nie wiem. O, oh my god.
Teraz tu możemy iść?
Ale jest ciemno. Nie, tam, gdzie się świeci.
Nie, nie możemy iść. A to jest powrót?
Ty, ma, ty jako jedyny masz latarkę, ja nie mam latarki. O.
O, shit. Zamknie. Oj, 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 oj!
Um. Tam coś jest. Za tymi drzwiami, widzisz to?
To są głośniczki.
Coś tam stoi!
To są głośniczki, gamoniu.
A to są głośniczki? A, dobra.
Jest. Chodź, nie bój się.
Wlazłem do drzwi. Uuu, uuu.
What the fuck?
Benzin.
Benzynka.
Podobają mi się takie przejścia. A!
O.
No dobra, nie to nie, Boże jedyny.
Ale ja, ja mogę wejść, ty nie.
No Jesus, co tam masz?
Coś wcisnąłem. Że chyba wyłączyłem alarm.
Wyłączyłeś alarm. Alarm wyłączyłeś, dobrze.
Alarm?
Alarm, wychodzę.
Eee, what the hell is this place?
O! Ból, ból! Ból, ból!
How did I get by in...
A nie.
What the f...
To nie jest ból, ból.
O Jezu, parkour.
Yep.
Myślę, że ja gówno, gówno, <laughs> gówno widzę.
Co to kuwa? A! Wait, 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 wait. Utkłem, utkłem. Czemu utkłem?
Where, where to now? Czekam na ciebie.
Czemu utkłem? Eh. Eh.
Tutaj trzeba skoczyć.
Eh.
No, ci, e, no.
Idę.
No. Jesteśmy w czyimś żołądku?
Nie, w czyjejś dupie.
<laughs> Ale no w sumie wyciągaliśmy.
O!
O, fajnie. Wow!
Wow!
Co to było za oko?
I don't know, man. Teraz tu. O! Warehouse.
Czy ciebie też zwieszę, jak ja wchodzę do pomieszczenia? Tak w powietrzu?
Nie wiem, bo ja pierwszy wchodzę, to tak. E, czy mamy tu wejść?
Tak, mamy tu wejść jakoś.
Jak?
E, jak dojdziesz, wejdziesz na koniec drabiny, kliknij E i Control.
A, czekaj, zrzucam to gówno. Cyk. Let's go.
Po co my?
Nie wiem, po co my tu weszliśmy.
Może mamy wejść na górę? Nie, tu jest przejście też.
A, jest, dobra, idziesz. Dawaj.
O, mam łom? Ale po co?
O, to ja jestem latarkowym, ty jesteś łomowym.
Ale twoja latarka mi gówno daje.
No, no tak. Dobra, wracamy się. No i teraz masz łom, to będziesz mógł może otworzyć jakąś kłódkę nową.
Ale tu stąd przyszliśmy, dobra.
Tak, tak, tak. Tu też, to musimy iść teraz tu, tym korytarzem. Bądź gotowy do walki. O, widzisz, patrz, deseczki.
Mm. No, jednak.
Bije.
I, i, i.
Bum, bum, dawaj! Dobrze! Fountain!
O, fontanna.
Wrzucaj tam esencję. Chlus. A, to chyba jeszcze więcej esencji trzeba znaleźć. <laughs> Kurwa, ja chcę tylko portfel.
A nie, wrzuco wrzucony, wrzucony. Don't trust the light.
Don't trust the light.
Doors in this room are traps. You need to get back where you fell. It's not very far. We thank you and we will get soon goodbye. Dobra, don't trust the lights.
Goodbye. Czyli tam, gdzie nie ma świateł, a wszędzie są światła.
No właśnie, tak jakby. Tam jest światło, tam jest światło.
Wszędzie są światła. Wszędzie są światła.
Don't trust the light.
Tylko zobacz, tutaj masz trzy drzwi, a dwa światła.
Zgasła ci latarka. A.
Sam ją zgasłem.
Tutaj jest światło, tutaj jest światło i tutaj są światła też.
Um,
Don't trust the light. Myślisz, że tu? A, doesn't want to open.
po prostu ryzykujemy.
Nope. Nope. Okej. Może teraz tu?
Mm, to też nie.
Nope. Może teraz tu?
To to? Też nie.
Nope. No to z powrotem. <clears throat> Mhm. Mhm.
Don't trust the light. Czyli musimy się...
Eee, kolego, kolego, co sprintujesz?
O, sorry. Wróć. Co to tam leży?
Gdzie? To są gruzy.
A. Czyli musimy iść...
No my spadliśmy tu. No to tu, to teoretycznie tu powinniśmy. A tu?
O!
Excuse me?
O!
A!
Jeszcze... Nie, to...
Za gruby byłeś!
O, what the fuck? O, o, dobra, my się wracamy teraz.
No, byłeś za gru... Tak, byłeś za gruby.
Sam jesteś kurwa gruby.
Pamiętaj, jakby co? Bij po głowie.
No, no. Postaram się.
Ja rzucę becz, a ja rzucę beczką.
Uuu.
A, cza, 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 ja chcę, ja chcę mieć jakąś broń.
Ale nic z tego nie wypadło. No odsuń się, no kurde.
Au.
Ale nic z tego nie wypadło.
Hmm. Co się wpychasz?
A. No.
Co? No ja. O!
O! Do drabiny, do drabiny. Uh, well, I better get going.
To tyle?
A no?
Wchodzimy na górę.
I finally, I'm finally free.
Ło.
I'm leaving this place that seems to be messing with, messing with my head. I got my wallet back.
Yes!
<laughs> And I met some friends who helped me get out of here.
Super happy end, kuźwa.
Okay. Now that's all over, I can live in peace now. Jestem ciekaw, czy byłby tu ba- czy...
Or is I? Wait, I have an idea.
Wait, I have an idea. I'm going to write a book.
I'm going to write a book!
It, it will work, I believe. Good ending. Finally free. Czyli my odblokowaliśmy good ending, czyli był też bad ending.
Oh, good ending!
Ciekawe, w jaki sposób moglibyśmy odblokować bad ending.
Mm.
Dobra, ciekawa mapka, szybka mapka.
Mm. No.
Max zgubił portfel, ja też zgubiłem portfel. Morał z tego taki, nie wchodźcie do kanałów.
Tak.